Dejhamy! Dołą?
To i dziurę bude gniła i bude smoliła.
A to jak, jak wychodzą to te porosty, to potem widno? A.
Tak, to to nalot taki.
Aha.
To nalot jest ładny.
To kus podobne jak to, co pod torfowcem taki jest, taki biły tiż.
O, wie. Piorunówka.
Ma jechał na loty.
Ciupaj tu.
Za dupy tim.
Tak. I tu już jest smolno, widzisz, będzie kiedy.
Jest?
O, popatrz, o.
I dołą jest.
O, popatrz, co tu jest.
To jest my za wysoko sprawdzali. To, to, ta, to ta krasa.
Dopiero się smoli. Potrwa jeszcze, zanim to się zasmoli.
Siedem roków?
Wiem. Popatrz, jaka sołonina.
Okrycia bela.
Bez rycia.
Faktycznie.
Już smoliłka leci.
Już smolne.
Aha.
Tomek, Tomek, to tu seredynu łos.
Zajłani
Eł?
Nie, dalej, tu.
Tu?
To, to, to zrównaj tak, żeby tu i tu było równo.
No.
O to chodzi.
Raczej oteż, oteż skoru, ale nie samu, samu skoru otesati.
Tak.
Skora niedobra, bo się потім sypa.
To, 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 to bo tu mi chciaty tak o.
No.
Sokyrą, daj mi tam.
No. I no samu skoru teszasz. No. Tak, o, widzicie, є, praktyka czyni mistrza.
No. A jak? Praktyka czyni mistrza.
No jeszcze napił, napił, napił.
E, to to chyba... To bardzo dribno.
Tak, tak.
To tak, tak, jak najdrobniejsze.
Na zdrowie.
To tu byj, albo tu byj, o tu
Tak.
A, dobra.
byj.
A, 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 a negda na pił pere.
Nigdy.
No.
No, bo się człowiek omuczy.
Tak.
No. No nie to, nie z tej strony sokyrą.
A co, co tak na liło robisz? Czekaj, kale tu.
No.
O.
Co, co tu rubasz?
Pokaż mu tam, jak się trzyma.
I tak se, tu ruka, a tu sokera.
Tam się tam się trzyma. O. No.
A ty odwrotnie.
Dobra. Się pryła złece nawczu jak samomu.
Czekaj, no bude. O! Widzisz? To to ładne. To jest ni.
Tak.
Tu same.
Takomu to takoho derewa każdemu dechtiariowy byśmy żelali.
Uj, bratku. Trudno takie najti.
No już. Czy stoi muky chliba bude da jakoho napił?
Bude, to to bude. Z toho ty pociapka dechciu.
Pokaż, pokaż le.
Posmo, to to lub.
O, to, to tak.
Oj, z toho bude.
To bude.
To to aż tiachar wróci. Aż, aż przyjemniej trymaty.
No, no to he... Ale o, smot, już, już smoła.
Tak, tak. Już, już, no. Mi ci zasmoleło rukę.
A, gori.
Dobra, dobra, dość. O, idą. O, widzisz, to takie masz robić, o, tamte za grube były. No, już wie, jak robić. No jest tam.
Pociągnij do siebie troszkę, centymetr.
Rurku zachłoblu, bo by się kołała i potem kot.
Tak, wypiszą do choru.
Ko rurkę.
Zawsze nie rubaj od seredyny, lem se od, Od kraja, o tak.
Od kraja.
Parę krótkich, parę krótkich.
Tu, tu żyłycia jest, o, i, i odrubaj.
Ale tu od tej strony jest.
To, to jest. No ale, ale własto to na pił na suku pererubaj do łosty.
Dobra. Dobra. No.
O tak. Pomału. I w rukach, Tomek.
Otóż to. O, widzisz pan. Dalej widzisz, tam jest locha, o, tu, tu, o, o.
Mhm, mhm. To to dribne tiż daty już do.
A tu dołu, z góry.
A heł.
No.
To na sztorc potrzebuję szpilu. Może prykryty to dajak, czy nie?
No, i już. I że jak będziesz palił, to zawsze tak, tak masz robić. Nie żadne eksperymenta. Bo psujesz dektiarium opiniu.
Na to, na to tak.
Żeby nasz szef siadł mi tu nie sypało, idę. Daj, daj jeszcze więcej. Ber tam sino i okładaj.
Uklepane maje buty.
Tak, no.
O.
O,
One mają, mają uszczelniaty, a nie
I zajeżdżaj dalej. Tak, zakładka ładnie. O, widział.
szapkę.
I w koło, i w koło tu. Odtal dawaj i zakładaj tu, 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 tu. Tak, cia. O, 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 dobra, dobra. Coś to za krótko me zamkli.
No. Otwór cilką.
Daj mu luchta.
No dobrze jest.
O, jeszcze tepłe.